Nie czas na jedzenie. Biblioteka jest zamknięta, zabieraj to. Dlaczego nie wydałeś mnie przed Kolucim? Nie chciałem, żeby mi ja wyleciała z zespołu. Nie wierzę w tę bajeczkę. Jest coś jeszcze. W co ty grasz? Chcesz wiedzieć? Jest pan taki przystojny, że się zakochałem. Mam ochotę pana całować, obejmować. Ale nie mogę. Nie pajacuj. Wiem, że mogłeś mnie wydać i nie zrobiłeś tego. Dlaczego? Będziemy walczyć o mnie. Ale nie mu. Tylko jak mężczyźni. Jasne. Chciałam to zrobić od lat. Zostaw mojego syna w spokoju. A ty nie podnoś na mnie więcej ręki.